Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je.
Zawsze tak było. Nie, chodź tam teraz. Nie, już nie mają, już początek.
Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim.
Jakże miłuję prawo Twoje, Panie.
Jakże miłuję prawo Twoje, Panie.
Panie, Ty jesteś moim działem, przyrzekłem zachować Twoje słowa. Prawo ust Twoich jest dla mnie lepsze niż tysiące sztuk złota i srebra. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Niech Twoja łaska będzie mi pociechą, zgodnie z obietnicą daną Twemu słudze. Niech mnie ogarnie Twoja łaska, a żyć będę, bo Twoje prawo jest moją rozkoszą. Jakże miłuję prawo Twoje, Panie. Przeto bardziej miłuję Twoje przykazania, niż złoto, niż złoto najczystsze. Dlatego uważam za słuszne wszystkie Twe postanowienia i nienawidzę wszelkiej drogi fałszu. Jakże miłuję prawo
Twoje, Panie. Szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. Śpiewa. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch. Jestem ubogim człowiekiem, Twoim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch.